Medytować. Jest taki czas w tej chwili, który jest dla każdego z nas bardzo szczególny. Jak widzicie tutaj, tyle różnych ekspresji było. Każdy gra swoją pieśń. Każdy śpiewa swoją pieśń. Każdy wyraża się w tej swojej pasji i radości życia. Jak wiemy wszyscy, każdy z nas żyjemy w bardzo szczególnym czasie. Ten czas objawia się tak ciekawymi stanami, które się objawiają, pojawiają w naszych ciałach, w naszych emocjach. I to jest coś niesamowitego. I te ekspresje, które gdzieś tam nas spotykają, i te sytuacje, doświadczenia, one tak często nas nieraz wrzucają w różne skrajne przestrzenie, które są nieraz bardzo, bardzo trudne, pełne emocji. To tak jakby się coś wypłukiwało, coś się objawiało i pokazywało nam nasze różne cienie, nasze różne aspekty i tak dalej. Niektórzy z was mnie znają, niektórzy nie. Nazywam się Mariusz Alin. Tak krótko, bardzo króciutko o sobie. To, co jest takie dla mnie ważne w tym wszystkim, to jest odkrywanie, poznawanie samego siebie. I tak jak tutaj krzyk było mówione w tych kręgach, mówiliśmy, co, do czego jestem, dlaczego jestem. Jesteśmy, jestem po to, żeby kochać. Jakakolwiek sytuacja się pojawia w naszym życiu, ona służy tylko ku jednemu. Ku temu, żebyśmy się uczyli i rozwijali w tej bezwarunkowej miłości. By kochać, po prostu kochać. Bez tych wszystkich różnych historii, które umysł nam funduje. Tak się złożyło, że gdzieś w tej swojej drodze pojawiło się we mnie pragnienie życia głębszego, głębszej świadomości. I przyszedł taki czas, kiedy w dwa tysiące dwunastym roku, we wrześniu, akurat to był taki mój, moje doświadczenie, każdy ma jakby w tym temacie inne doświadczenia, podjąłem temat breatharianizmu i przeszedłem proces dwudziestojednodniowy. Od tamtego czasu rozpoczęła się moja przygoda, w tej chwili nazywam dietą praniczną, ale cały czas w kierunku breatharianizmu, gdzie obecnie jest tak, że piję płyny i czasami coś się zdarzy, że po coś sięgnę, ale tak naprawdę te, te, te kilka lat, które minęły od tego dwa tysiące dwunastego roku, pokazały mi tak bardzo wiele kwestii związanych z tym, czym jest jedzenie, czym jesteśmy my jako świadomość. Jakby pozwoliły mi pogłębić poznanie samego siebie, że tak naprawdę te wszystkie kwestie związane z sięganiem po picie, po jedzenie, po różne rzeczy, to są elementy związane z, z programami, które mamy w głowie. To są typowe elementy uzależnienia. Ale wiem, że to jest tak dla nas normalne, tak oczywiste, że co on wygaduje. Oczywiście w pewnym momencie, widząc Po co sięgamy? Dlaczego sięgamy po jedzenie? Jakie emocje chcemy zajeść przez jedzenie? To nam tak wiele pokazuje, tak wiele nam odkrywa tej prawdy o nas samych, że czasami nieraz sięgamy dla towarzystwa, sięgamy, bo tak to wypada. Śniadanie, obiad, kolacja. A tak gdzieś głęboko, gdybyśmy posłuchali samego siebie, to to ciało mówi coś innego. Czasami gdzieś pchamy się i automatycznie robimy, reagujemy na emocje w taki sposób, że sięgamy po, nie wiem, cokolwiek tam sobie wymyślicie, od czekolady, chleba, czy tam pizzy, nie wiadomo. Są różne sytuacje i różne doświadczenia. Wiecie, ten okres przyniósł mi bardzo wiele różnych doświadczeń i mógłbym o tym mówić i mówić, jak różne elementy pojawiają się, jak, jak, jak gdzieś tam pogrywają z nami, ten, pogrywają ze mną, z nami te aspekty, które mamy w swojej głowie. Jak te różne programy automatycznego zachowania się objawiają i pokazują nam, że jesteśmy niewolnikami tego, co gdzieś tam przyjęliśmy w przeszłości. I wydaje nam się, że to jest prawdziwe, to jest właściwe, a tak nie jest. Bo kiedy pogłębiamy świadomość samych siebie, odkrywamy, że w tej naszej esencji jest coś, co jest pełne wolności, pełne tego czegoś, co jakby nie jest przywiązane, nie jest jakby zmuszane do tego, żeby zachowywać się tak, a nie inaczej. To coś jest wolne, jest to coś, co jest w naszych sercach i jest miłością. I można wiele o tym mówić. Wiele o tym mówić, bo słów, jak widzicie, tak wiele pada, tak wiele różnych punktów widzenia, tak wiele różnych fajnych informacji o świecie, wszechświecie, o nas, o funkcjonowaniu. To jest cudowne. Ale zobaczcie jedną rzecz, że możemy się gdzieś tam utopić w tych słowach, zatonąć w tym myśleniu. Cały czas próbuję rozstrzygnąć tą rzeczywistość na, i rozłożyć ją na części pierwsze i zrozumieć ją. A gdzieś tam w pewnym momencie odkrywamy, że w tej naszej esencji, gdzie nagle wchodzimy w tą przestrzeń serca, to tam nie ma tych historii, które umysł nam funduje, tych wszystkich uwarunkowań, tych wszystkich elementów, które budzą w nas lęk, strach przed różnymi rzeczami, bo nie zrobię tego czy tamtego. Doświadczamy siebie w tej prawdziwej esencji. I co ciekawe jest to, że ten okres cały wpłynął bardzo mocno na to, że te wszystkie różne aspekty, te takie cienie, te różne trudne gdzieś tam w nas skrywane elementy, których, do których się nie przyznajemy, one wypływały, wypływały. I to nie jest łatwa droga, ale droga jest bardzo cudowna, ze względu na to, że kiedy widzimy siebie w prawdzie, widzimy to, kim jesteśmy, jacy jesteśmy, co kryjemy w sobie, jakie aspekty w nas żyją, to możemy na nie spojrzeć z perspektywy serca, miłości i je ukochiwać. Nie odrzucać siebie w jakimkolwiek aspekcie. Nie, nie tłamsić siebie, odgradzać się od siebie samych, ale to przyjmować i utulać sercem tą bezwarunkową miłością. I wtedy coś się niesamowitego dzieje, bo budzi się nasza moc. Budzi się nasza moc. Coś, co tak bardzo za tym tęsknimy. Oczywiście możemy sobie w umyśle stworzyć niesamowite jakieś tam e, duchowy obraz siebie samych, ale czym prędzej czy później, jeżeli będzie ta integracja postępować, będziemy chcieli, będzie to pragnienie naszego serca, to to też się rozleci. Wszelkiego rodzaju obrazy nas, te egotyczne obrazy płynące z umysłu, a pojawi się ta prawda z serc. I wiecie co? I wtedy następuje całkowicie inne spotkanie z życiem, z ludźmi, z sytuacjami w pracy, na co dzień, które nas gdzieś tam spotykają. Możemy na wszystko spojrzeć z perspektywy serca, z perspektywy miłości bezwarunkowej, a nie z perspektywy tych wszystkich historii, coś dobre, niedobre, to właściwe, to niewłaściwe, ten dziwnie wygląda, ten tak wygląda, ten zachowuje się tak, ten tak, ten umysł tak po prostu papla tą swoją melodię i tylko powoduje to, że my gdzieś tam ulegamy tym wszystkim opiniom i etykietkom, które sami gdzieś tam w umyśle generujemy. Ale moment, kiedy spojrzymy na siebie tak bez tych myśli, tak prosto w oczy, bez jakiejś historii, to widzimy prawdę. I nic więcej nie trzeba dodawać. Jest taki czas teraz, który jest dla nas bardzo ważny, transformujący, gdzie wszelkiego rodzaju cienie, wszelkiego rodzaju nasze aspekty się integrują, tworzą jedność, gdzie my wzajemnie możemy na siebie patrzeć bez tej historii umysłu, bez tego oceniania, przystojny, brzydki, gruby, chudy i tak dalej. I to jest esencja tego, tej nowej energii, która teraz cały czas nas ogarnia, dotyka, wpływa na nas, gdzie możemy właśnie w tej wolności być, być prawdziwymi i wolnymi od strachu, od lęku, że ktoś nas coś tam powie, oceni, coś zrobi. Nie, to już nie jest ten czas. Teraz jest czas naszej ekspresji, ekspresji tej naszej esencji, która jest w nas, która jest wieczna. I chciałbym, żebyśmy wspólnie tak zamedytowali.
Jest to taki szczególny czas. Możemy usiąść wygodnie. I wiecie co, w tym wszystkich narzędziach, wszystkich metodach jest jedno, jeden dar. To jest oddech. Możemy używać różnych narzędzi, bębna, ale zawsze zostaje nam oddech. I możemy ten oddech jakoś mierzyć, ale kiedy pozwolimy sobie oddychać tak swobodnie, tak naturalnie, tak jak niemowlę, bez żadnego myślenia o tym, jak mamy oddychać. Ma być to nasze. To tam jest właśnie droga, to jest taka ścieżka przez oddech, by zobaczyć siebie w tej prawdziwej esencji, by myśli się wyciszyły, by był spokój, byśmy mogli odkrywać siebie w tej prawdziwej esencji, która jest miłością. I spojrzeć na każdego, na każdą sytuację, na wszystko, bez warunków, bez oceniania, bez osądzania. Wszystko jest, jakie jest. A my w swej mocy możemy na to spojrzeć i z serca się uśmiechnąć. Pobądźmy tak chwilę. Jest to czas właśnie tej integracji, byśmy mogli wszyscy razem stanowić jedno, jedno serce, bez rozdzielenia, bez podziału. Uśmiechać się wzajemnie do siebie, z serca, w miłości bezwarunkowej, za którą tak najbardziej tęsknimy. I pragniemy, by ona się objawiała w naszym życiu każdego dnia. To jest nasz, nasz chleb, nasze powietrze, miłość, kochanie, bez warunków, w świetle, w radości, we wdzięczności. I to jest też czas takiej głębokiej integracji tych wszystkich pierwiastków w sobie. Każdy z nas może łączyć się w tym cudownym tańcu. Ona i on, jako jedno. W tym całym świecie dualnym możemy doświadczyć w przestrzeni naszych serc jedności. Jesteśmy jednością. Zintegrować w całości siebie każdy aspekt, wszystko. Przyjąć siebie, ukochać siebie, przytulić siebie. Być wdzięcznym za każdy aspekt, za, ka- za wszystko, co jest w naszym życiu. Bo to jest pieśń naszego serca.
która jest wolna, pełna mocy. I jesteśmy tu po to, żeby doświadczać tej jedności, doświadczać tej esencji naszych serc i kochać. Kochać wzajemnie i ten płomień miłości nieść w swoim byciu najbardziej autentycznym, szczerym, uczciwym, najbardziej sobą. Bez żadnych gierek, bez żadnych pomysłów płynących z umysłu, tych ulotnych pomysłów, ale płynąć z tym wiatrem serca. A niespodzianki każdego dnia objawiają nam cudowne rzeczy. Dzieją się cuda. I jest to czas tak bardzo ważny dla nas, że wszelkie aspekty różnych kolorów, różne emocje, to wszystko, co przeżywamy, jest po to, żeby ukochać, zaakceptować, przyjąć, by moc serca się objawiła w nas i pokazała nam światło, totalną integrację, by ta róża w naszym sercu się objawiła i rozświetliła całe nasze życie. W każdym momencie naszego życia jesteśmy wolni i tylko możemy myślami oddzielić się od innych. Interpretacja, interpretacjami różnych sytuacji możemy dzielić, ale kiedy spojrzymy przez serce, widzimy prawdę, to co jest. A wszystko jest takie, jakie powinno być. Jest na miejscu tym najwłaściwszym dla każdego z nas. I każdy może się wtedy wyrażać w wolności swoich serc. Bez lęku, bez obaw. Bo w każdym człowieku, w jego oczach widzi się swego brata, swą siostrę. Widzi się swoją własną rodzinę. Widzi się samego siebie. I oddychamy.
Ten oddech, ilekroć coś się zadzieje w naszym życiu, co nas zabierze od nas samych, wrzuci nas w te wszystkie gierki umysłu, to jest to moment, by zatrzymać się i oddychać. Tylko oddychać. I skupić się na sercu. Można położyć wtedy rękę na sercu i oddychać. Jestem boską miłością. Jestem, jestem. I oddychamy wszyscy. Teraz to będzie wyjątkowy czas naszej transformacji. Każda chwila tu i teraz jest tym nowym startem, nowym wszystkim. I możemy tu i teraz powiedzieć: dziękuję za wszystkie moje doświadczenia przeszłości. Dziękuję. I dziękuję za tą chwilę, że w tej chwili mogę właśnie oddychać. Że czuję swoje serce, jak bije. Za wszystkie emocje dziękuję. Za każde doświadczenie w swoim życiu dziękuję. Za każdą spotkaną osobę dziękuję. Dziękuję za tych nauczycieli, którzy pokazali mi tego największego nauczyciela, który mieszka w mym sercu. Dziękuję, że wszystkie drogi prowadzą do jednego, do kochania, do rozpoznawania siebie jako miłość, rozpoznawania szczęścia, które mieszka w naszych sercach, do uwalniania tego w każdym momencie, poza strach, poza lęk. Jesteśmy. Dziękuję.
I to dziękuję, to kochanie, to jedyna droga dla nas. To prowadzi do obudzenia naszej esencji, która cały czas jest w nas, uwolnienia jej, byśmy nie blokowali ją historiami umysłu, byśmy mogli wyjść poza formę tych wszystkich naszych myśli i odczuć głęboko w sobie tą prawdę, którą każdy z nas jest. To jest miłość. I wdzięczność za te wszystkie role, które przyjęliśmy, za te wszystkie doświadczenia. Nie może być inaczej, bo jesteśmy miłością. Dziękujemy. I to jest taki czas, gdzie integrujemy siebie jako jedno, gdzie ciało, umysł, serce staje się jednością. Stajemy się jedno. I to jest moment, który uwalnia naszą moc, uwalnia nas do prawdziwego bycia. I teraz, i jutro, czy pojutrze, w jakimkolwiek następnym teraz, możemy na siebie spoglądać z perspektywy tego serca, przez pryzmat tego serca, że każda spotkana osoba jest miłością. Jej esencja jest boska, która wyraża się w tej formie tego ciała. I wszystko ma swój cel i swój porządek. I dziękuję. To jest cudowny dar, życie, doświadczenia tych kolorów, barw życia. I patrzeć na wszystko miłością, kochaniem.
I jest to też czas, gdzie integrujemy to, co nam się nie podoba, z tym, co się podoba. Bo możemy jedno i drugie widzieć, obserwować, a my jesteśmy ponad tym wszystkim. Integrujemy i otulamy miłością. A wtedy budzi się nasza moc. Tylko wtedy. Bez odcinania, bez odgradzania, bez redukowania siebie, ale w całości przyjmując siebie. I spotkaliśmy się tutaj, by tego doświadczyć, by wzajemnie się wspierać, inspirować i być. Po prostu być. I niech tak będzie zawsze. Niech ten nauczyciel, który mieszka w naszych sercach, on jedynie nas prowadzi. Niech ta esencja, która jest miłością w naszych sercach, ona jedynie nas prowadzi. A wszystko niech służy tu temu, żebyśmy mogli kochać mocniej i mocniej.
Kochani, wiele słów można mówić, ale kiedy spotykamy się i patrzymy sobie w oczy, słowa nikną. Jesteśmy. Tu jest nasza moc. I tak wiele rzeczy się wydarza w naszym życiu, tyle rzeczy wydarzyło się w tym ostatnim czasie dla mnie, gdzie to samo wszystko dziś się objawia i uwalnia naturalnie w moim życiu. I dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że po prostu doświadczamy tego cudownego daru życia, bo jest po prostu to cudowna przygoda, naprawdę przygoda. Ale jest, jest w tym taka wielka moc, kiedy wejdziemy w swoją przestrzeń serca i w tej, z tej miłości, przez ten pryzmat miłości spojrzymy na wszystko, co się wydarzyło, to to wszystko się zmienia. Przybiera barwy cudowne. Transformuje się w naszej pamięci. Bo jedynym kluczem, jedynym narzędziem, jedyną drogą, jedynym mieczem w tym naszym byciu to jest właśnie miłość, która wypływa z serca, nie z umysłu, nie z kombinacji, jak to powinno wyglądać, ale z autentyczności, szczerości. I dziękuję wam. Dzięki.
Czy powiedzieć jeszcze słowa razem z wejściem z bębnem na, na szczyt Ślęży?